Dendro to najnowszy żywioł dodany do Genshina. Na pewno jest on wyjątkowy, ponieważ jest to jedyny żywioł, który nie był w grze od początku. Pierwszy raz postać Dendro mieliśmy okazję zobaczyć wraz z wejściem Sumeru w aktualizacji trzy kropka zero. Cała społeczność jarała się nowymi reakcjami i nic dziwnego, bo można powiedzieć, że były one rewolucyjne dla Genshina. Siema, z tej strony chukel, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Jeśli jesteście tutaj nowi, to ta seria polega na wyjaśnieniu wszystkich kwestii związanych z danym żywiołem. Po tym filmie będziecie wiedzieli wszystko o danym elemencie. Kończąc ten wstęp, jeśli wam się spodoba, możecie zostawić lajka sobie i komentarz. A teraz przejdźmy do pierwszego fragmentu, czyli lore. Jeśli was nie interesuje historia Nahidy czy Sumeru, możecie przewinąć dalej na timestampach. Ostrzegam też o spoilerach, które będą mogły się pojawić w tym fragmencie. Staram się omijać większe spoilery, lecz o niektórych rzeczach muszę wspomnieć, aby historia była jakkolwiek spójna. Więc jeśli wam to przeszkadza, polecam skipnąć dalej. A teraz już zaczynajmy. Archonem Dendro jest oczywiście Nahida, znana też jako Buer czy Bóg Mądrości. Ważną ciekawostką jest to, że Nahida jest najmłodszym Archonem spośród siedmiu bogów. Ma ona pięćset lat, czyli na przykład tyle samo ile Yae Miko, chociaż tego nie widać. Oczywiście, przez to, że jest ona tak młoda w porównaniu do innych Archonów, nie mogła ona być pierwotnym Archonem Dendro. Greater Lord Rukkhadevata, oryginalny Dendro Archon, widząc duży problem w Irminsule, postanowiła się poświęcić. Lecz przedtem stworzyła ona swoją następczynię z najczystszej gałęzi wcześniej wspomnianego drzewa. Gdy Nahida się narodziła, sumeryjscy mędrcy uwięzili jej ciało, lecz Nahida nadal próbowała sprawować pieczę nad Sumeru poprzez Akaszę, do której ciągle miała dostęp. Niestety, pomimo swojego statusu Archona, Nahida miała niewielką władzę w sprawach swojej nacji. Ze względu na jej izolację w sanktuarium Surasthana, oprócz mędrców nikt jej nie widział od momentu narodzin. Mędrcy nigdy nie pytają Nahidy o jej zdanie i samodzielnie rządzą Sumeru. Chociaż Nahida jest odizolowana od świata zewnętrznego, ma ona dostęp do Akaszy, urządzenia, które łączy wszystkich Sumeryjczyków. Dzięki dostępowi do tego systemu, Archonka może do woli używać jego zasobów, takich jak pokłady wiedzy. Lecz dzięki temu może ona też opętywać Sumeryjczyków poprzez zajęcie ich świadomości. W takim stanie Nahida może zajmować ciało innej osoby i być w cudzysłowie wolną. Lecz nie robi ona tego z szacunku do własnej woli mieszkańców Sumeru. Jedynie wchodzi ona w ciało Katheryne, bionicznej marionetki, i to w tym ciele pojawia się przez większość części fabuły Sumeru. Dodatkowo potrafi ona też pojawiać się w snach innych, lecz przez sumeryjskich mędrców jest to bardzo utrudnione. Pomimo dużych ograniczeń, Nahida próbuje interweniować w różne sprawy dotyczące jej nacji.
Przykładem jest na przykład pomoc podczas trzęsienia ziemi w wiosce Aaru. Lecz przez to, że jej pomoc jest bardzo subtelna i załatwiana przez osoby trzecie, większość historii o niej sprowadza się do plotek i miejskich legend. Nawet uczeni z Akademii nie mogą potwierdzić jej aktywności w świecie zewnętrznym. Ze względu na izolację Nahidy od początku jej istnienia, Sumeryjczykowie wiedzą o niej bardzo mało. Sumeru Akademia promuje kult zmarłej już Rukkhadevataty zamiast obecnego Archona. Przez to duża część Sumeru ma przeświadczenie, że Nahida wcale nie jest prawdziwym Archonem. Ludzie uważają, że nie zajmuje się ona swoim krajem, co jest tym bardziej smutne z perspektywy Nahidy, która nic nie może zrobić. Lecz jest mała część Sumeryjczyków, którzy wierzą w Nahidę i każdego roku dwudziestego siódmego października świętują jej urodziny podczas festiwalu Sabzeruz. Krainą Dendro jest oczywiście Sumeru, które pograniczy z Dekazm, Fontaine i Natlanem. Region ten jest uznawany za centrum nauki i mieści w sobie Akademię Sumeru. Uczeni z całego świata marzą o nauce w Sumeru. Studentów z renomowanej Akademii Sumeru możemy spotkać w każdym regionie, podczas ich badań w każdym aspekcie nauki. Lecz nacja Dendro jest też podzielona na dwie części: lasy deszczowe oraz pustynię. W tej pierwszej znajduje się stolica Sumeru. Sumeryjska pustynia jest bardzo ciekawym miejscem. Jest ona pozostałościami po bardzo rozwiniętej cywilizacji, która upadła setki lat temu. Była ona bardzo nowoczesna i zaawansowana, lecz po śmierci ich boga cały dobytek ich cywilizacji upadł. Aktualnie możemy jedynie obserwować pozostałości z niegdyś genialnego regionu. Ludzie pustyni toczą otwarty spór z resztą Sumeru. Mieszkańcy pustyni ciągle wierzą w zmartwychwstanie ich zmarłego boga i nie uznają władzy Akademii. Oczywiście, jak każdy region, Sumeru ma masę tajemnic, które odkrywamy wraz z eksploracją i world questami. Jakbym chciał się bardziej rozgadywać o różnych aspektach i zagadkach tego regionu, to z tego filmu powstałby niezły podcast, co nie jest zbytnio moim celem. Jeśli jesteście zainteresowani bardziej szczegółową historią tego regionu i, lo- i lokacjami z Sumeru, to dajcie znać w komentarzach. Kto wie, może kiedyś zrobię o tym osobny film. Oczywiście historia, którą przedstawiłem w tym fragmencie, to dopiero wstęp do całego chapteru trzeciego Archon Questów. Nie chciałem mówić za dużo, aby nie robić większych spoilerów, więc najlepiej było, było, jakbyście sami przeszli fabułę Sumeru, bo myślę, że warto. Kiedy lore mamy za sobą, przejdźmy do postaci i statystyk. Aktualnie na czas aktualizacji cztery kropka jeden mamy tylko dziewięć postaci Dendro. pięć pięciogwiazdkowych, Alhaithama, Baizhu, Nahidę, Tignariego i Dendro Travelera i cztery czterogwiazdkowe, Collei, Kaveya, Kirara i Yao Yao. W porównaniu do innych żywiołów, Dendro ma bardzo małą ilość postaci, więc statystyki nie będą jakoś powalające. Lecz mogę je przytoczyć jako ciekawostkę.
Bronie, które używają postacie Dendro, to trzy postacie z mieczem, dwie z katalistem, dwie z łukiem, jedna z claymorem i jedna z włócznią. Regiony, z których pochodzą postaci Dendro, to aż pięć z Sumeru, dwie z Liyue i jedna z Inazumy. No i jeszcze Traveler. W tej statystyce zdecydowanie przeważają postacie z Sumeru. Nie ma nawet żadnej Dendro postaci z Mondstadtu i Fontaine. W płciach z postaci Dendro nadal zachowujemy proporcje pięć do czterech, ponieważ mamy pięć pań oraz czterech mężczyzn. Lecz jeśli wybraliśmy męskiego Travelera, statystyka się odwróci do pięciu mężczyzn i czterech pań. Przechodząc do ról. Main D P S-y żywiołu Dendro to Alhaitham, Tighnari, Kaveh oraz Nahida. Sub D P S-y to Collei i Nahida. Tak, mamy tylko dwóch sub D P S-ów. Przechodząc dalej, mamy supportów, czyli Baizhu, Dendro Travelera, Kirarę i Yao Yao. Najlepsza postać Dendro to oczywiście Nahida. Bez zastanawiania jest to jedna z najlepszych postaci w grze, a moim zdaniem Nahida jest najlepszą postacią w całej grze. Ma ona absolutnie O P talenty i jest dosłownym must-have'em do reakcji z Dendro. W tym przypadku dosyć ciężko jest znaleźć najgorszą postać Dendro. Ten żywioł nie ma aż tak absolutnie tragicznych postaci, jak na przykład Aloy czy Dori, lecz z bólem muszę przeprosić wszystkie psychofanki najlepszej dupy Teyvatu, ponieważ jeśli miałbym wybierać, to Kaveh by był najgorszą postacią Dendro. Nie chcę mówić, że jest on tragiczną postacią, zawsze jestem zdania, że każda postać ma jakieś zastosowanie, ale pod względem mocy postaci chociażby Alhaitham bije Kaveya na głowę. Teraz czas na reakcję. Tylko uważajcie, żeby wam się głowa nie wypaliła, bo Dendro ma to do siebie, że reakcje z tym żywiołem są bardzo skomplikowane. Zacznijmy od pierwszej reakcji, czyli Quicken. Połączenie Dendro i Elektro tworzy na przeciwniku aurę, którą wykorzystujemy w dwóch innych reakcjach. Pierwszą z nich jest Adjective, czyli użycie Elektro na przeciwnika z aurą na sobie. Nie wchodząc w matmę i przeliczniki, Adjective po prostu zwiększa obrażenia ataku, który zaaktywuje tą reakcję. Z tej reakcji może korzystać większość Elektro main D P S-ów, ale wybrałem Team Cyno, ponieważ sam z niego korzystam i mogę go polecić. Korzystam z drużyny Cyno, Nahida, Zhongli oraz Kuki. Możecie też pozmieniać trochę postacie i stworzyć na przykład taką drużynę, która tak naprawdę działa podobnie, tylko składa się z innych postaci. Następnie jest druga reakcja, Spread. Działa ona tak samo jak poprzednia, tylko zamiast Elektro używamy Dendro na przeciwnika z aurą na sobie. Tak jak w Adjective, atak aktywujący Spread da dodatkowe obrażenia. Ogółem to są dwie postacie, które lepiej korzystają z tej reakcji. Są to Alhaitham i Tighnari.
Drużyny dla tych panów wyglądają tak samo, więc pokażę tą na przykładzie Alhaithama. Składa się ona z main D P S-a, Fischl jako drugą ważną postać, która dzięki swojej pasywie pomoże nam w aktywowaniu reakcji. Dalej mamy Yae Miko i jakiegoś supporta, na przykład Sucrose czy Zhongliego. Adjective i Spread często się przeplatają, więc jeśli zaktywujecie Adjective zamiast Spreada lub odwrotnie, to się nie martwcie. Te reakcje działają praktycznie tak samo, z różnicą, że w Adjective używa się Electro Main D P S-ów, a w Spreadzie Dendro. Dalej mamy tylko więcej skomplikowanych reakcji, bo wchodzimy teraz w rejon reakcji Bloom. Jest to połączenie Hydro i Dendro. Gdy zaktywujemy reakcję, pojawimy na polu bitwy nasionko Dendro, które po sześciu sekundach samoistnie wybuchnie, zadając Dendro obrażenia obszarowe. Ta reakcja raczej jest dopiero wstępem do Hyperblooma i Burgeona, lecz mamy jedną drużynę, która naprawdę lśni przy użyciu Blooma. Jest taka bardzo specyficzna postać. Nilou się nazywa. Ma ona świetne zasoby na bufowanie nasionek Dendro. Najlepsza drużyna z tą postacią to nasza Tancerka razem z Kokomi, Nahidą i Collei lub Dendro Travelerem. Jeśli decydujecie się na złożenie właśnie drużyny z Nilou, musicie pamiętać, że ta postać działa tylko z postaciami Dendro i Hydro. Jeśli włożymy do drużyny postać innego elementu niż Dendro i Hydro, to Nilou po prostu nie będzie działać. Są dwie reakcje korzystające z Blooma. Pierwszą z nich, jaką omówimy, będzie Hyperbloom. Jest ona przez wielu uważana za jedną z najlepszych reakcji w całej grze. Polega ona na użyciu Elektro na nasionie Dendro. Gdy to zrobimy, nasionko samo wystrzeli w najbliższego wroga, zadając obrażenia Dendro w małym obszarze. Dzięki temu nie musimy czekać sześciu sekund, aż nasionko samo wybuchnie. Taka drużyna z Nahidą jako main D P S super sobie poradzi z tą reakcją. Druga reakcja z nasionem Dendro to Burgeon. Po połączeniu nasionka Dendro i żywiołu Pyro, nasiono od razu wybuchnie, zadając zwiększone obrażenia obszarowe Dendro. Drużyna pod tą reakcją to Nahida pod main D P S-a, Thoma, Xingqiu lub Yelan i Bennett. Jest to jedna z niewielu drużyn, w której Thoma jest niezastąpiony. Nasza pokojówka Kamisato Klanu zwykle jest uważana jako średnia postać, lecz w takich drużynach Thoma jest naprawdę idealny. Jego zdolność do nakładania Pyro off- off-field idealnie pasuje do Nahidy i Xingqiu, dzięki czemu z samych normalnych ataków zaktywujemy już Burgeona. Warto też dodać, że jeśli nasionko Dendro wybuchnie, czy samoistnie, czy przez Burgeona, zada ona też obrażenia nam, czyli trzeba uważać tą reakcją. W przypadku Hyperblooma nie dostaniemy obrażeń z, z wybuchu nasionek Dendro. Już na koniec mam prostą i raczej nieużywaną reakcję Burning. Gdy połączymy Dendro i Pyro, podpalimy przeciwnika, co zada mu obrażenia Pyro w czasie.
Drużyny pod tą reakcję są raczej słabe i nie polecałbym wam używania Burning. Jeśli chcecie się pobawić w, w piromanów, to lepiej złożyć drużynę pod Bardziona. Lecz jeśli jesteście bardzo uparci przy tej reakcji, możecie użyć drużyny Nahida, Dehya, Zhongli, Kazuha. To by było na tyle z tego materiału. Jeśli wam się spodobało, możecie zostawić lajka i komentarz. A jeśli chcecie więcej Genshina w swojej zakładce subskrypcji, to możecie zostawić suba z dzwoneczkiem. Filmy wrzucam co tydzień w niedzielę, więc myślę, że warto. Mam też na kanale więcej filmów z tej serii, więc nie zapomnijcie też obczaić innych żywiołów. Link do playlisty zostawię w karcie. Jeszcze wspomnę o swoim Twitterze, A K A Xie. Wrzucam tam różne wpisy z kulis kanału, więc jeśli chcecie mnie obserwować na innych platformach niż YouTube, możecie tam zostawić followa. Tym bardziej, że ostatnio dodałem dosyć rozległy wpis tam. Link w opisie. Możecie też obczaić inne filmy na kanale. Dzięki za oglądanie do końca i do następnego filmu. Cześć!